Dziękuję Ci, że wspomniałaś o partnerze narcystycznym i tym, że on nie widzi swoich cieni. To jest bardzo cenna uwaga, dlatego że chciałam połączyć to z karmą. My nieraz jesteśmy poranieni przez tego typu osoby i osoby z osobowością psychopatyczną, z dwubiegunówką i innego typu psychozami. Natomiast wiele się mówi również i tutaj na TikToku, i na Facebooku, i na YouTube, że karma wraca, więc bądź cierpliwa. Jak to jest faktycznie? Ja zastanawiałam się nad tym, dlaczego są osoby, które znam i były w moim życiu i karma ich wcale tak nie dopada. I dalej robią swoje złe uczynki, złe rzeczy, żeby nie powiedzieć, że przestępstwa nawet drobne, drobne oszustewka i tak dalej. I wcale karma ich nie dopada, mają się bardzo dobrze. Zastanawiałam się nad tym, szukałam wiele informacji w książkach, w różnych filmikach i znalazłam. Otóż to jest cenna uwaga, którą napisałaś. Te osoby nie widzą swojego cienia, nie widzą tego, że źle robią, że ranią innych, że krzywdzą, że oszukują, że kłamią, że robią jakieś drobne przestępstwa, które w zasadzie nie są karane, bo to jest drobnica przez system, system ich nawet nie zauważa, dlatego wszyscy dają im pozwolenie na to. I ponieważ oni nie czują tego, że źle robią, nie czują odpowiedzialności za to, nie czują się winni, to winny przyciąga do siebie karę. Jeżeli czujemy się winni, nawet jeżeli to jest iluzja w naszej głowie, bo to jest często iluzja najczęściej, to przyciągamy do siebie karę, jesteśmy ukarani w końcu, moc przyciągania. Oni nie czują się winni. Oni w ogóle czują się rewelacyjnie, że dobrze robią, że oni słusznie robią, tylko cały świat jest zły przeciwko nim, co się trzepiasz? Ja dobrze robię, tak ma być? To jest wszystko w porządku, to nie jest żadne przestępstwo. I dlatego nie ściągają na siebie żadnej kary energetycznie. I dlatego żadna karma ich nie dopada, a przynajmniej instant karma, czyli ta szybka karma w tym życiu, ponieważ świat przyspieszył, energia przyspieszyła. Kiedyś podróżowaliśmy pół roku statkiem do Ameryki. Dzisiaj lecimy samolotem, ziup, i już jesteśmy. Wszystko przyspieszyło. Także dziękuję Ci za to cenne spostrzeżenie o cieniach człowieka. Pewne osoby są troszeczkę uszkodzone psychicznie i karma ich wcale nie dopada. Miłego dnia.